Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym vlogmasie. Mam nadzieję, że ten vlogmas wleci w drugim dniu. Postaram się w sumie. Coś na mnie tam to? What? Nie, to nie na mnie. Słuchajcie, poznajecie? Poznajecie, gdzie jestem? Tak, wróciłam na ranczo, słuchajcie. Wróciłam na ranczo nie bez powodu. Chodźmy zobaczyć, co tutaj się zmieniło. Nie było mnie tutaj od 4 miesięcy. 4. No liczymy od lipca. Tadam! Co tu się stanęło? Masakra, totalnie nie wiem. Tutaj widzę, że coś tato sobie tutaj robił. Prawdopodobnie jakąś ziemię, ja nie wiem, co tutaj się dzieje. Nawet nie pytajcie mnie, dlaczego tu są krzaki. Tutaj zarosło totalnie. Wstęp wzbroniony, tabliczka nadal jest. Słuchajcie, to dobrze. Piłka nadal żyje, patrzcie to, ja ci nie mogę, ona jest napompowana. O, już kabeć, napompowana. Kurde, nie wiem, z 4 miesiące? Dobra, mocna jest, mocna. Po co tutaj, proszę Państwa, przyjechałam? Przyjechałam po to, żeby wziąć z mojego blaszaka, o ile się tam dostanę, derkę. Okej, co tu się dzieje? Zaraz pójdziemy na pastwisko, bo jestem tego mega ciekawa. Przyjechałam wziąć derkę dla Hakamady. W ogóle patrzcie to, co tu się dzieje, what? What? Gdzie są moje słupki? Chyba tutaj. Te powbijałam. Widzicie, nawet trzymają się nadal. A, dobrze, dobrze. Się trzymają. Dobra, otwieram, ja się strasznie tego boję. Patrzcie, jak tu zarosło. Ja się boję, że tam jakieś pająki będą. Nie, nie. Okej. Dobra. Tutaj jakieś tam pająki to wiadomo, że będą. Masakra. Ej, to jest straszne. Ja się totalnie panicznie boję pająków. Tą derkę najpierw trzeba wyjąć. Wyjąć i wymyć. Masakra. O, ja się boję. Ej, ale to nie jest tak, że te pająki się gdzieś chowają? No to właśnie one na pewno, na bank tam są, na bank tam są. A wiedziałam, że jakiś jest, zobaczcie, taki mały. Dobra, taki mały to sobie może być. Dobra, udało mi się. Zobaczcie, w ogóle tutaj mysza na pewno żyje jakaś, bo pełno jest kup na tym padzie, pasie, na popręgu. I tutaj dziurę mysz zrobiła. No ale cóż, dobra, to się zeszyje, to jej wybaczam. Bo to polarowa derka, to tam ona tylko narzucana jest jakby po treningu, żeby koń wysechł szybko. To jej wybaczam. No i tu taka mała, tu... Dobra, to się zszyje, więc jest ok. Tą derkę nie wiem, czy teraz brać do Hakamady, czy ją najpierw oporządzić, a miałam już jechać, bo już jest późno dosyć. Kurczę, na pastwisko. Jeszcze pójdziemy chwilę na pastwisko, pokażę wam i zmywam się do koni. Okej, co tu się zadziało? What?
Aha, no to fajnie, to już mam po... Okej, no to świetnie. W takim razie. Tu już nie będę mieć jakby przejścia, bo tutaj jest mojej cioci jakby już działka. I oni sobie z powrotem to ogrodzili? Aha. No to nieźle, to tutaj chyba nie przejdziemy. No ja przejdę, co ja się będę. Kurde, mam nadzieję, że prądu nie ma. Nie no, raczej wyłączałam, pamiętam. Rosło, zobaczcie. Chociaż patrzcie w ogóle na te słupki ogrodzeniowe. Dalej trzymają. Razem z pastuchem. Także porządna sprawa, jak się nasiliłam tyle. Ale zobaczcie, jak to zarosło. Dawno tu nie było tak zarośnięte. Przecież pamiętacie, jakie tutaj bagno było. Ona, zobaczcie, jakie tu piękne widoki mamy, ten lasek. Strasznie jakby się tym wszystkim zżyłam tutaj i powiem wam szczerze, mega tęsknię. No ale cóż, tutaj niestety no nie ma ujeżdżalni takiej dużej, no kurde. Skąd na to pieniądze wziąć? Skąd pieniądze wziąć na te ujeżdżalnie, na pastwiska? No nie ma. Może kiedyś spełni się to marzenie. Wilber, ale cię widać w tym neonowym, zielonym kantarze. Cały brudny jesteś. Idziemy się przywitać tutaj z konikiem. On chyba jest tutaj prywatny, ten konik, ale piękny. Patrzcie, ona śpi, jejku, <laughs> jaki słodziak mały. Fajną masz maść, koniu, podoba mi się. Ale zarośliście wszyscy. Tu niektóre konie, widzę, mają derki. Ale tutaj właśnie tak jest, jak jakiś koń potrzebuje derkę, no to po prostu ją ma, nie? Na przykład ten, o! To jest derka. Aha, odpięło się coś, czekaj, to ja ci pomogę. Póki to widzę. Ty masz w ogóle tą samą derkę co Hakamada, koniu. No. Dobra, czekaj, ja ci to podepnę, bo widzisz, to się odczepiło, koniu. Dobrze, proszę bardzo. Uratowany konik. Ale patrzcie, ty, kurczę, jaki kantarek słodki, teraz widzę. Jakie jednorożce fajne. Fajnie, fajnie wyglądacie, konie. Patrzcie w ogóle, jak on przytył, nie? No, w sumie 3 lata. W marcu będzie miał, no to co, chłop? Musi przytyć, prawda? Tylko żebyś, no, bo wszerz możesz przytyć, ale żebyś brzucha nie miał takiego zwisającego. Ty, dobra? Musimy się wziąć za robotę, co? Wilber. <laughs> Jak przemyślę. Poćwiczymy trochę. Poczekaj. <clears throat> No, bo ja ci dam bata, a ty żeś nie wziął go, tak? Pięknie za to, Wilber. A do tyłu teraz, do tyłu. Do tyłu. Do tyłu, tak. Super, Wilber. Proszę cię bardzo. Dobrze. Co jeszcze nam zaprezentujesz? Zadzik. Zadzik.
A, w tą stronę to ty prezentacja jakoś tu... O, jaka no, dawaj. Tak, dobry koń, no przecież patrzcie. Tylko stój, jedną nogą musisz stać tutaj przed nią, dobra? Nie ruszaj nią. Tak. Bardzo dobrze, no to kurde, ty wiesz ujeżdżeniowiec. No to kurde. Będziemy mieć konia ujeżdżeniowca. A dobra, uczymy cię piafu w tym momencie teraz, Wilber. Uczymy cię piafu, kurde, co ja się będę. Dawaj. No, spróbuj nogę. Dawaj. Ale czekaj, czekaj, nie o to chodzi mi. Czekaj, czekaj. Prrt. Tą nogę. Tak, tą... Tak, dobrze. Dobrze. No i dawaj, kurwa. Ja cię nauczę. Czekaj, czekaj, czekaj. No dobra, dobra, dobra. Jeszcze to jeszcze do poćwiczenia, bo ty robisz jakieś tutaj dziwne... Na głowie się kładziesz. Dziwne jakieś rytuały. Dobrze. Tak, wypierdź się za czasy, no. Tak. A ja przeszkolona? Hop. Pięknie. Tak. Super, Wilber. Dobry. Hop. Tak, to pięknie. Tu żeś zrobił. Hop, tak. Pierkus. Pięknie. Tak. Tak. Ale tempo. Dodaj, dodaj. Dodaj. Tak. Rozciągaj plecki. Tak. Stęp. Dobrze. Piękne hamowanie od zadu. I kus. Pięknie. Mi się podoba, jak ty się zatrzymujesz i tak... Tak. I tak z klasą normalnie zaczynasz kłusować. Dobry! Super, Wilber!
Super! Ja pierdykam. Patrzcie, jaki agent. Dobry, tak, ochraniacze ma koń. Zdziwiony. Tak. Zdziwiony kucyk. Dobra, ćwiczymy dalej. W dalszym ciągu, żebyś nie wstawał. Dobry kuc. Tak. Super Wilber. Bardzo dobrze. Proszę bardzo. Nie no, to ty chętniej się kładziesz. A patrzcie, jak czeka, on już wie, że ja go okrążam naokoło. I dostanie nagrodę. Dobry kuc. Super. Proszę. Ja się nie bój, nie wstawaj absolutnie. Nie bój się. To ja jestem. Super koń. Tak jest. Dobry kucyk. Ty jesteś agent, co? No. Dobra, nie wstawaj. Tylko błagam cię, nie wstawaj. Dobrze, dobrze, tylko się nie wystrasz. Super kuc! Ale jajca, normalnie siedzę na Wilberze, jak leży. Hit. <laughs> Wilbuś, super! Dobry koń. Jestem już w domu i dzisiaj będziemy odpakowywać się kalendarz adwentowy na sam koniec. Tak, by the way, dzisiaj naprawdę był przełom z Wilberem, zresztą widzieliście przed chwilą, że położył mi się na sygnał i jeszcze ja to wykorzystałam w taki sposób, że na niego usiadłam. Tak naprawdę można powiedzieć, że pierwszy raz siedziałam na jego grzbiecie, bo to nieważne, czy koń stoi, czy leży. On w tym przypadku leżał, więc po prostu jakby dla niego to wrażenia nie zrobiło dodatkowo. A wiadomo, jak koń leży, no to jest trochę taki bezbronny, o może tak, bezbronny, no właśnie, no tak, tego słowa mi brakowało. Szyminek, co ty robisz? Będziesz ze mną nagrywać, tak? Odpakowanego kalendarza? No to dobrze. Kurczę, no dla psiaka żadnego kalendarza nie wzięłam, słuchajcie, bo taki problem był, że wszystkie były takie z karmami takimi średnimi, no ale ja nie chcę jej karmić tak, nie chcę ją karmić takimi karmami dziwnymi, przetworzonymi, <laughs> więc jej po prostu nie kupiłam. Sobie tu mam numer 2. Karol mnie nagrywa w ogóle dzisiaj jako statyw jest. Jak myślisz, co będzie w dwójce? To jest takie małe i tutaj masz jakby rzeczy, które mogą być. No to ja stawiam na chomika. <laughs> Nie wiem czemu. To?
No medyczne, no.
Dobra.
Ewentualnie jakaś miseczka.
Miseczka, dobra. Zobaczymy, kto miał rację. I... O, nikt nie miał racji. To jabłuszka. Ale jak one są takie słodkie, mini jabłuszka, zobaczcie, Milek.
Tak, Shelby to nie jest do jedzenia. Kubku mały.
No jabłuszka.
Mieć szczeniaczka, to właśnie takie. Zobacz, a kto tutaj jest? Kto tu jest? Tu. Ty jesteś tu. No i specjalnie wzięłam kalendarz tutaj, żebyś tutaj... No, taką małą figurkę będę miała w siebie. Ona też otwiera, dobrze, dobrze. To ty następnym razem będziesz otwierać, dobrze? Tak? Dobrze. Bo muszę patrzeć, bo tutaj mam softboxa, lampę kupiłam, dorobiłam się w końcu. Wow! A, to takie jajko, no to wiedziałam, że to takie mini. I to jeszcze takie płaskie, co jest grane? Patrz, to jakaś nowość. Ja cię sunę, kurczę. Podejrzewam, że tu właśnie będą same takie małe, a tu będzie jajko niespodzianka, nawet w sumie widać jest takie jajko. 24 dopiero będę miała niespodziankę. I dwójeczkę mamy tutaj obok. Jak myślisz, co tu będzie, Karolus? Nawet nie masz podglądu, ja też nie. Shelby, żeś ośliniła to. Jak to będzie na nagraniu?
A co tam jest do wyboru?
No do wyboru jest dużo zresztą, no. Tu obstałem, że tu na 12 to będzie paletka, bo największe to by się nie zmieściło.
Mhm.
A tutaj nie wiem co. A, dobra, jakie słodkie, patrz to. Tadam! Trzy gumeczki i jeszcze z takim materiałem fajnym, kurde. Wzór kaczuszek tu jest. Tutaj mamy wzór... Co to jest w ogóle? Ekstra kawa? Tutaj chyba jest kawa. Jest taki dziwny wzór, okej. Musiałam się domyśleć. A tutaj mamy lustro fioletową. Nie no, mega sztosik. Zobacz, i to są takie fajne gumki naturalne, co nie ciągną włosów, nie niszczą, nie? No dobra, to już wszystkie kalendarze na dzień dzisiejszy. Mam nadzieję, że ten vlogmas Wam się podobał. Zostawcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał. Możecie dawać propozycje, co byście chcieli obejrzeć w następnym vlogmasie albo ogólnie we vlogmasach. Mam tyle filmów do nagrania, że to szok. Może coś z Shelby, może jakąś rutynę z Shelby, co wy na to. Jak tutaj dzień spędzamy, jak karmi się Shelbinek, prawda? No, jak na spacerek, jak się uczymy, prawda? Bo ty już dużo rzeczy umiesz, daj łapkę. No, widzicie, łapkę to ona zawsze da. Dobrze, dobrze, ty to jesteś, o, jaki kochany psiak, mój kochany. O, tak, policz, tak, policz, policz, dobrze. Dobra, już zaczyna się głupawka gryzienie, także pa, pa!